Liczne nieprawidłowości, do jakich miało dojść w czterech śląskich szpitalach w tym roku, zawiera najnowszy raport Rzecznika Praw Pacjenta. Sprawa dotyczy kontrowersyjnych sytuacji na szpitalnych oddziałach ratunkowych w Sosnowcu, Wodzisławiu Śląskim, Dąbrowie Górniczej i Zawierciu. W marcu w Powiatowym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Wodzisławiu Śląskim zmarł trzydziestopięcioletni mężczyzna. Wcześniej w Sosnowieckim Szpitalu Miejskim życie stracił trzydziestodziewięcioletni pacjent.
Pacjentom nie zapewniono me- pomocy medycznej wymaganej w sytuacjach zagrożenia życia lub zdrowia. Stwierdzone nieprawidłowości, nieprawidłowości dotyczyły już tego pierwszego etapu udzielania pomocy, czyli oceny stanu zdrowia pacjentów pod kątem tego, jak szybko powinna być im udzielona pomoc.
Rzecznik Praw Pacjenta wśród nieprawidłowości, jakie wystąpiły w szpitalach, wymienia także między innymi błędną diagnozę pacjenta czy nieuwzględnienie wyników badań podczas leczenia. Już w lipcu tego roku za sytuację, do jakich doszło na SOR-ach, kontrolę przeprowadził Śląski Oddział N F Z.
My przede wszystkim w zaleceniach pokontrolnych musieliśmy mówić o tym, co leży w gestii działania Narodowego Funduszu Zdrowia. Czy jest zatrudniony odpowiedni personel, czy jest prawidłowo realizowana umowa, czy jest prawidłowo prowadzona dokumentacja medyczna. Nasze zalecenia dotyczyły też między innymi konieczności przeszkolenia personelu medycznego w ramach S O R.
Oprócz tego N F Z nałożył na szpitale kary finansowe. Sosnowiecki Szpital Miejski musi zapłacić czterdzieści tysięcy złotych, Szpital Powiatowy w Zawierciu sto pięćdziesiąt cztery tysiące złotych, a Powiatowy Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej z Wodzisławia Śląskiego około trzysta tysięcy złotych.
Nowy zarząd szpitala zgodził się z wnioskami. Zatrudniliśmy większą liczbę lekarzy na szpitalnym, w szpitalnym oddziale ratunkowym, zatrudniliśmy tam nowych ratowników medycznych. Zgodziliśmy się też z tym, że zapłacimy karę finansową. Poprosiliśmy o obniżkę tej kwoty, N F Z się zgodził, więc w tym momencie mogę tylko powiedzieć tyle, że S O R działa dokładnie tak, jak powinien. Jest pełna obsada lekarska.
Zagłębiowskie Centrum Onkologii otrzymało karę w wysokości dwustu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych, ale N F Z zgodził się na jej zmniejszenie do stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych.
To tutaj trzeciego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku po kilkunastu godzinach negocjacji podpisano porozumienie pomiędzy strajkującymi a stroną rządową. Do postulatów strajkujących pracowników z Wybrzeża górnicy dołożyli własne, głównie w kwestiach socjalnych. Premier Mateusz Morawiecki przy okazji dzisiejszych uroczystości w Jastrzębiu-Zdroju przypomniał słowa, które dwa dni temu padły między innymi z ust prezydenta Niemiec.
Upamiętniając osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, możemy sobie powiedzieć, że odzyskujemy prawdę. Prawdę, która staje się coraz jaśniejsza dla całego świata. Prawdę, o którą walczyli robotnicy Górnego Śląska, Zagłębia, W tamtym pamiętnym osiemdziesiątym i w osiemdziesiątym pierwszym roku.
Odczytany został także list od prezydenta Andrzeja Dudy.
Zademonstrowali niezwykłą odwagę oraz moc polskiego ducha wolności, siłę, jaką jest solidarność naszego narodu w obliczu wspólnych wyzwań i zagrożeń. Podpisane przed trzydziestu dziewięciu laty porozumienie jastrzębskie było dobitnym świadectwem przebudzenia tej siły.
O wyzwaniach obecnie stawianych przed rządzącymi postanowił wspomnieć dziś przewodniczący N S Z Z Solidarność, przekonując, że rządzący często zapominają o wartościach, o jakie związkowcy w tym miejscu walczyli.
Co z emeryturami stażowymi? To czternasty postulat gdański, a także postulat tutaj z Jastrzębia. My się cieszymy, że jest ta solidarność, że mundurowi, policjanci, wojsko mają już emerytury stażowe. Ale skoro pan premier mówił o tej solidarności wszystkich, to my czekamy na tą solidarność z pozostałymi i wprowadzenie w życie wreszcie albo rozpoczęcie poważnych rozmów na temat emerytur stażowych.
Czyli takich, które zależałyby od stażu pracy, a nie wieku. Związki nie są też zadowolone z rozmów z rządem na temat wysokości płacy minimalnej. Porozumienia jastrzębskie z trzeciego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku zakładały między innymi wprowadzenie wolnych sobót i niedziel, podnoszenie zarobków w stosunku do kosztów życia, wprowadzenie płacy minimalnej i maksymalnej czy przejście na emeryturę po dwudziestu pięciu latach pracy pod ziemią.
Przebudowa ruszyła. Jego powierzchnia ma się zwiększyć o prawie połowę. Terminal B katowickiego lotniska w Pyrzowicach w ciągu dwóch najbliższych lat będzie mógł obsłużyć dużo więcej pasażerów. Do tego czasu pojawi się też więcej utrudnień.
Strasznie mało miejsc do parkowania. Bardzo mało miejsc do parkowania, a poza tym w miarę.
Nawet nie są takie duże utrudnienia, nie. Nic, jest okej. Jest okej, tak.
Znaczy po prostu musieliśmy przejść na drugi koniec lotniska, żeby wyjść. No, tyle praktycznie.
No na razie tylko tyle, że nie możemy zjeść, a właśnie szliśmy na obiad. <laughs> Ale to jest pierwszy raz, no zawsze to było otwarte i zawsze było sympatycznie.
Na razie jest sympatycznie, bo prace dopiero ruszają. Zarządca lotniska stara się też minimalizować wszystko, co mogłoby wpłynąć na ograniczenie ruchu na lotnisku.
Samo przedsięwzięcie niestety wiąże się z pewnymi utrudnieniami dla pasażerów, za które przepraszamy. Pierwsze z nich już są widoczne, między innymi musieliśmy zamknąć wejście do terminalu B od strony parkingu. Pasażerów, którzy udają się do terminalu B, prosimy o wchodzenie do obiektu od strony terminalu A, następnie korytarzami wewnętrznymi przechodzą do terminalu B. Ponadto wyłączyliśmy z użytkowania sto dwadzieścia miejsc parkingowych przed terminalem B. Tam się będzie znajdowało zaplecze budowy. W zamian udostępniliśmy sześćset sześćdziesiąt nowych miejsc postojowych w zachodniej części parkingu.
Dzięki prowadzonym pracom wzrośnie liczba stanowisk odprawy biletowo-bagażowej z osiemnastu do dwudziestu ośmiu oraz stanowisk kontroli bezpieczeństwa z sześciu do ośmiu. Kontrola bezpieczeństwa zostanie przeniesiona z parteru na pierwsze piętro. Powstaną również trzy zewnętrzne klatki schodowe. W konsekwencji zwiększy się liczba bramek do boardingu z dziesięciu do szesnastu. Rozbudowa terminalu ma potrwać do pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Do tego czasu w terminalu B normalnie funkcjonować będą dotychczasowe stanowiska odprawy biletowo-bagażowej, kontrola bezpieczeństwa i hala odlotów.
Pozostało z niego tyle. Platan rosnący na bytomskim rynku spróchniał i po prostu się przewrócił. Stan drzew rosnących w jego pobliżu także pozostawia wiele do życzenia.
Krajobraz jako taki księżycowy, no nie? Co? Co?
Przydałaby się dodatkowa pielęgnacja, bo troszkę chyba...
No bezwarunkowo, no bo to, to, to usychające te drzewa są, no to trudno, trudno, żeby te, no, jakie to takie gołe, nie? No to w środku lata jeszcze.
Gdy sadzono drzewa na bytomskim rynku, ich żywotność określono na dziesięć lat. Minęło dwadzieścia, a te przez brak troski i dbałości po prostu umierają.
Wtedy miały po dziesięciu latach, po upływie dziesięciu lat zostać przesadzone, żeby mogły rozrastać się dalej. Niestety taki zabieg nie został wykonany. Jesienią tego roku planujemy wykopać te drzewa, zobaczyć, czy stan, ich stan pozwala na to, żeby przesadzić je gdzie indziej. Jeżeli nie będzie pozwalał na to, wówczas zostaną one wycięte i zastąpione nowymi drzewami, które zazielenią się na płycie rynku.
O tym, jakie drzewa zostaną zasadzone, zdecydują bytomianie. Ze względu na to, że rynek znajduje się w strefie ochrony konserwatorskiej, mogą zostać zasadzone konkretne gatunki drzew, takie jak na przykład wiśnie, jabłonie, robinie, klony czy platany. Decyzja zapadnie za pośrednictwem internetowej sondy, którą przeprowadzi Miejski Zarząd Zieleni i Gospodarki Komunalnej. Z podobnym problemem borykają się w Katowicach. Tu także usunąć trzeba było kilka drzew i planowane są nasadzenia zastępcze.
Drzewa na katowickim Placu Kwiatowym zostały zaatakowane przez szkodniki, dlatego też część drzew na pewno będzie musiało zostać wymienionych. W tej chwili analizujemy, czy właśnie będziemy wymieniać część drzew na ten sam gatunek, są to surmie, czy też będzie konieczna wymiana większa, czy też nawet na inny gatunek.
Nowe nasadzenia na Placu Kwiatowym mają się odbyć jesienią. Stanąć na nogach bez pomocy balkonika. W tej chwili to największe marzenie pani Iwony.
No swoich wedle sił, ile umiem, to robię. No z początku były to do mnie, dla mnie chwile ciężkie, bo po, nawet miałam taki wstyd, że mówię, tego balkoniku nie podejdę. Po prostu jak ja miałam tego balkoniku wstać i iść, to miałam takie dni, mówię, no nie pójdę. Miałam takie momenty, że jak był syn, czy tam ktokolwiek, no to nie, absolutnie. Ale jak tak siedziałam momentami sama, tak w domku czy coś, a pomyślałam sobie, to miałam nawet takie, taki, taki dzień na przykład miałam, że potrafiłam cały dzień przepłakać, że mnie nie interesowało kompletnie nic.
Bo myślałam tylko, bo myślałam, jak na tą protezę nazbierać.
Pani Iwona nogę straciła w kwietniu. Do szpitala zgłosiła się z bólem i opuchlizną. Zrobiono prześwietlenie, przepisano leki i odesłano ją do domu. Po dwóch dniach kobieta znowu trafiła do szpitala, gdzie okazało się, że jej stan jest na tyle poważny, że nogę trzeba było amputować. Od tego czasu pani Iwona w zasadzie nie wychodzi z domu. Ze względu na zapalenie stawów ma za słabe ręce, by pozwolić sobie na spacery przy użyciu balkonika. By otworzyć drzwi na świat, wystarczy trzydzieści tysięcy złotych. W zbieranie pieniędzy zaangażowała się Fundacja Przyjaciół Świętego Mikołaja.
Ujęła mnie strasznie, jak powiedziała, że tak ma jeszcze jeden problem i tu się popłakała, bo pomagała cały czas starszej sąsiadce z tamtego bloku i teraz tyle czasu już tam nie była, że się po prostu o nią martwi. Dla mnie to jest największe świadectwo dobroci człowieka, jeżeli w takiej sytuacji myśli o kimś, kto cierpi. I to jest niesamowite, bo jej cierpienie jest olbrzymie, ona się martwi o kogoś.
Pieniądze można wpłacać za pośrednictwem portalu zrzutka kropka p l, gdzie zbiórka odbywa się pod hasłem Proteza nogi dla pani Iwonki. Wpłat można też dokonywać na konto Fundacji Przyjaciół Świętego Mikołaja z dopiskiem proteza.
Ta proteza, powiem pani szczerze, da mi drugie życie.
Bo pozwoli na to, by pani Iwona stanęła na nogach, wróciła do pracy i opuściła cztery ściany własnego mieszkania.